Witajcie! Z tej strony naturoterapeuta i biolog Katarzyna Galarowicz. Dziś powiem Wam o tym, co zrobić, jeśli mamy pierwsze objawy infekcji, jak wzmocnić swoją odporność, jak zmobilizować układ odpornościowy do tego, żeby na drugi dzień, mam nadzieję, stać się zdrowym. Na początek może zacznijmy od tego, że to dobra sytuacja, kiedy kaszlemy, kiedy kichamy, kiedy mamy ból stawów czy nawet ból gardła. To znak, że układ odpornościowy rozpoznał wroga. To znak, że zaczęła się mobilizacja w naszym organizmie i walczymy. Możemy to potraktować jako po prostu wojnę z bakterią bądź też z wirusem. A więc potrzebujemy dobrej amunicji. Co będzie taką dobrą amunicją? No przede wszystkim, jeśli nie mamy gorączki, warto będzie podnieść sobie temperaturę. Najlepiej sprawdza się lipa z miodem, która również będzie działała napotnie i pomoże nam się pozbyć wroga, bądź też herbata z imbirem, cynamonem, cytryną. Po czym po takiej gorącej herbatce warto wziąć gorącą kąpiel z dodatkiem soli albo jeszcze lepiej sody bądź chlorku magnezu. Po takiej kąpieli, jeśli mamy osłabioną odporność, jeśli e, cierpimy na różnego rodzaju choroby autoimmunologiczne, jeśli wiemy, że zwykle nie reagujemy gorączką i e, taka infekcja zwykle przewleka nam się, dobrze jest zrobić sobie bańki. O tym w innym moim filmiku, jak to zrobić, bądź na Facebooku. W których punktach stawiać bańki w przypadku przeziębienia bądź też grypy. Co więcej, co więcej możemy zrobić? Ja najczęściej stosuję jeszcze chlorellę, dlatego że ma bardzo dużą ilość chlorofilu, posiada działanie antybakteryjne, antygrzybicze, antywirusowe, wzmacnia nasz układ odpornościowy i to bardzo mocno na różnych poziomach, nie tylko śluzówki, ale mocno działa, żeby przyspieszyć aktywność komórek natural killers czy przeciwciał wydzielniczych, czy limfocytów T.
Dostarcza również dobrego paliwa, które teraz właśnie jest nam potrzebne, czyli witaminy D, witaminy C. Może nie jest tak dużo tej witaminy C i potrzebujemy jeszcze, ale o tym za chwilę. Cynku, selenu, witamin z grupy B, żelaza, ale naturalnego, czy też wapnia. A więc mam wszystko, co mi tak naprawdę jest potrzebne do tego, żeby wzmocnić odporność. Jeśli nie mam chlorelli, a zwykle ją mam, to cynk możemy wziąć na przykład z dwóch orzechów brazylijskich bądź garści innych orzechów. Witaminę C. Witaminę C tak czy tak warto dołożyć. Witamina C obniża nam też gorączkę, ale witamina C nie taka zwykła. Jeśli już weźmiemy zwykłą witaminę C, to faktycznie ona musi być w dużej dawce, ale z dobrymi bioflawonoidami. Skąd pozyskać bioflawonoidy? No przede wszystkim choćby dołożyć do tej witaminy C pomarańcza, mandarynkę, które również dostarczą nam dodatkowej, dobrej, naturalnej witaminy C. Bądź też zastosować witaminę C liposomalną, która będzie działała jeszcze szybciej, albo jeszcze lepiej witaminę C naturalną. Hmm, oczywiście dużo, dużo picia, to jest absolutnie rzecz niezbędna. I co więcej, jeśli boli nas gardło, to dla mnie najlepszym rozwiązaniem jest ukrojenie sobie kawałka imbiru, może być z miodem i sam go gryzę przez minutę, może dłużej. Tak samo biorę do ust na dłużej chlorelę. Ona również zadziała. Wypędzelkuję gardło płynem Lugola i zwykle to działanie w zupełności mi wystarcza. Na drugi dzień nie mam już bólu gardła. Ale jeśli chcemy coś więcej, to możemy wziąć e, jakąś tabletkę, ale wtedy e, warto wiedzieć, że jest to infekcja bakteryjna, a niestety większość infekcji gardła są to infekcje wirusowe. Więc na przykład srebro koloidalne, propolis może nam zadziałać, może nam pomóc. Płukanki z na przykład soli, z ziół typu szałwia, to również może nam pomóc, bądź też z wody utlenionej, ale to już bardziej kwestia infekcji bakteryjnej, żeby, żeby zadziałało. Jeśli mamy katar dodatkowo i jest to katar bardziej wirusowy, czyli jest to katar bardziej przeźroczysty bądź białawy, no to wtedy wystarczy zrobić parówkę, wystarczy zrobić inhalację. Jeśli chodzi o parówki, to najbardziej polecam takie na ciepło, żeby zwiększyć temperaturę, żeby ułatwić odkrztuszanie i zapobiec infekcjom. Do takiej parówki możemy dołożyć sody, soli, a przede wszystkim dobrych ziół. Możemy użyć takie, jakie <laughs> mamy po prostu w kuchni, czyli tak samo szałwia, tymianek, majeranek, rumianek. To wszystko zaparzyć, przykryć głowę ręcznikiem. Możemy tam wkropić kilka kropli olejków typowych do inhalacji, typu Inhalol bądź Amol i po prostu trochę przebywać w takiej inhalatorni naszej własnej domowej. Jeśli jest to infekcja bakteryjna, chociaż przy wirusowych też mamy szansę zadziałać, to dobrze jest zrobić sobie bądź kupić gotowy preparat z soli, albo zrobić samemu do buteleczki, wlać przygotowaną wodę, mniej więcej jedną czwartą łyżeczki soli i do tego z pięć kropli płynu Lugola i po prostu płukać nos taką płukanką aż do czasu, kiedy po prostu go mm, całą wydzielinę płynną się pozbędziemy i przetkamy nos. Dobrze jest wtedy również stosować preparaty ziołowe, które działają rozrzedzająco, które wzmacniają naszą odporność, które również będą działały przeciwbakteryjnie czy też przeciwwirusowo. One najczęściej zawierają dziewannę, bez, czasem pelargonię. Są to takie preparaty jak Sinulan, Zatoksin, Zatogrip. Znajdziemy je po prostu w aptece, one są absolutnie nieszkodliwe i faktycznie mogą nam pomóc upłynnić tą wydzielinę. Jeśli chcemy szybko pozbyć się kataru, naprawdę nie mamy czasu, to wtedy warto jest użyć pseudoefedryny, chociaż wtedy są pewne skutki uboczne, jak choćby kruchość naczyń, może nam się lać częściej krew. Pseudoefedryna zmniejsza przekrwienie naczyń i zmniejsza się też obrzęk, ale faktycznie to, co zauważymy, że będziemy mieli absolutnie dużo mniej tego kataru. Jeżeli chodzi o syrop, może to być Na przykład Actifed, którego możemy już zastosować u dzieci, ale możemy też naszego lekarza poprosić o przepisanie nam tabletek stricte z pseudoefedryną, bądź kupić gotowe choćby Cirrus, chociaż tam jeszcze mamy dodatek leków przeciwalergicznych, nie wiem, czy o to nam chodzi, ale czasem też się przydają. Co dla mnie jest najważniejsze? Żeby naturalnie się wspierać, żeby odpocząć, zregenerować się. To jest czas, kiedy właśnie nasz organizm walczy. Nie chodźmy do pracy, nie zarażajmy, nie udajmy superbohatera, bo tak naprawdę to jest czas na to, żebyśmy podjęli walkę. Kiedy jest infekcja, naprawdę ją zwalczymy, tylko dajmy sobie na to czas, dajmy sobie dobre paliwo, wzmocnijmy się maksymalnie. W innych filmikach mówię o ziołach przeciwwirusowych, o tym, co zrobić, kiedy podejrzewamy, że mamy koronawirusa, o tym, jak rozróżnić infekcję wirusową od bakteryjnej, więc zachęcam Was, bo jeśli mamy faktycznie choćby anginę ropną, no to raczej sami sobie nie poradzimy i potrzebny będzie antybiotyk. Ale jeśli jest to infekcja wirusowa, czyli naprawdę osiemdziesiąt procent infekcji, jakie nas spotyka, zwłaszcza kiedy mamy objawy właśnie takiego typowego przeziębienia, nie potrzebujemy absolutnie żadnego antybiotyku, chyba że naturalne wspomagacze, właśnie takie jak czosnek, imbir, cebula. Ja po prostu uwielbiam produkty naturalne. One naprawdę są w stanie dużo zdziałać, są w stanie nam naprawdę mocno pomóc, nie dając skutków ubocznych. A i co jeszcze? Co jeszcze dla mnie jest ważne? Jeśli mam gorączkę, bo o tym nie powiedziałam, to przede wszystkim przynajmniej do temperatury trzydzieści osiem i pół, i tak samo robię u swoich dzieci, nie stosuję żadnych leków przeciwgorączkowych. Gorączka jest też dobrym objawem. Przyspieszają się procesy w naszym organizmie, po prostu to jest szał, to, to jest wojna i e, tak naprawdę mamy szansę z gorączką, dużo większą szansę szybciej pozbierać się i szybciej wygrać tą wojnę z bakterią e, czy e, z wirusem. A więc pochopnie nie stosujmy choćby aspiryny, e, która ma faktycznie dużo skutków ubocznych. Nie możemy jej choćby stosować u osób, które mają astmę, e, czy z problemami e, z krzepnięciem krwi, czy z wrzodami, bądź też śluzówkami. Tak samo ibuprofen. E, Obniżymy sobie możliwość obrony, ale także są to substancje, które obniżają stan zapalny sztucznie, a my właśnie go potrzebujemy do tego, żeby walczyć. Jeśli chcemy już obniżyć stan zapalny, możemy zastosować naturalne rzeczy typu kurkuma albo złote mleko, czyli kurkuma z piperyną, z na przykład mlekiem kokosowym i dobrym tłuszczem kokosowym, jęczmień. To są substancje, które faktycznie mogą nam wspomóc, nie robiąc przy tym szkody. No i co? Życzę Wam dużo zdrowia oraz tego, żebyście szybko wygrali infekcję. To naprawdę jest możliwe. Nastawcie się dobrze, zregenerujcie się, podnieście temperaturę na tyle, ile można. Pozdrawiam Was ciepło.